Noc nad wschodnią Ukrainą była cicha. Zbyt cicha jak na czas wojny. Nad wilgotnymi łąkami pod Lwowem unosiła się mgła, a w tej pozornej ciszy czaiło się napięcie, które czuć było w powietrzu jak elektryczność przed burzą. Gdy zegary wskazały trzecia czterdzieści dwie, wszystko się zmieniło. Z trzech prowizorycznych pasów startowych poderwały się ciężkie, czarne sylwetki dronów bojowych. Każdy z nich był wart dziesiątki tysięcy dolarów. Każdy niósł w sobie ładunek precyzyjny, zaprogramowany z chirurgiczną dokładnością. To nie był zwykły nalot. To był ruch przygotowywany tygodniami, skoordynowana operacja mająca oślepić rosyjskie oczy i otworzyć drogę w głąb Smoleńska. W pierwszej minucie cisza została rozerwana. Z ziemi poszybowały pociski systemów HIMARS i M dwieście siedemdziesiąt, niosąc w sobie śmiercionośny ładunek wart miliony dolarów. Uderzały w radary i centra komunikacji, rozrywając powietrze huku. Dla tych, którzy obserwowali wszystko z daleka, wyglądało to jak spektakl błysków, który na sekundę rozświetlał noc, zanim znów zapadła ciemność. Ale to była tylko cisza przed kolejnym ciosem. Bo w cieniu wybuchów nadciągała druga fala. Drony kamikadze, szybkie, niemal bezgłośne, prowadzone przez operatorów, którzy patrzyli w ekrany jak w okna innego świata. Każdy z nich miał tylko jedno zadanie – zniszczyć systemy obrony. Gdy rosyjskie działa próbowały obrócić się w kierunku nadlatujących obiektów, oprogramowanie Ukraińców już modyfikowało ich trajektorię, by zmylić celowniki. W mgnieniu oka radary zamilkły. Sieć obrony powietrznej, którą Rosjanie budowali przez miesiące, zaczęła gasnąć punkt po punkcie, jakby ktoś wyłączał światła w ciemnym tunelu. W tym samym czasie przez zalesiony korytarz w kierunku Smoleńska ruszyły kolumny ukraińskich czołgów Oplot, błyszczące w nocnym świetle jak stalowe bestie. Z boku osłaniały je pojazdy bojowe, a pomiędzy nimi przemykali żołnierze z jednostek specjalnych, szybcy, precyzyjni, niewidoczni. Nie była to już walka o ziemię. To była wojna o przewagę technologiczną. Każdy dron, każda wyrzutnia, każdy ruch miał swoje znaczenie. I choć na mapach wyglądało to jak mała operacja, w rzeczywistości był to cios wymierzony w samą strukturę rosyjskiej logistyki. Gdy eksplozja rozerwała wieżę komunikacyjną w okolicy Ysiwa, przez dwadzieścia minut rosyjskie dowództwo nie miało łączności z frontem. To wystarczyło. Wystarczyło, by Smoleńsk zaczął się chwiać. Ukraińskie jednostki wdarły się przez południowy korytarz, a rosyjskie posiłki czekały w ciszy, nie wiedząc, że rozkazy już nie nadejdą.
Ale ta noc była dopiero początkiem, bo gdy wschód słońca muskał dym unoszący się nad zgliszczami, na południowy zachód od Kugi w ciszy ruszały oddziały specjalne. Każdy żołnierz niósł na sobie sprzęt wart dziesiątki tysięcy dolarów, w tym nowoczesne systemy naprowadzania laserowego, które miały jeden cel – sparaliżować rosyjskie zaplecze transportowe, które łączyło Moskwę z południem kraju. W ciągu dziewięćdziesięciu sekund ich sygnały zsynchronizowały się z artylerią znajdującą się kilkanaście kilometrów dalej. Pociski spadły na magazyny, tory, cysterny z paliwem. Płomienie buchnęły wysoko, oświetlając wieczorne niebo, a echo wybuchów niosło się po zamarzniętych lasach. Pod osłoną drzew czekały małe roboty saperskie, ledwie wielkości plecaka, ciche, inteligentne. Każdy z nich miał do wykonania swoją część misji. Wślizgiwały się pod most kolejowy, przymocowując do stalowych belek magnetyczne ładunki. Kilka minut później Kuga Railway Bridge stał się miejscem, gdzie technologia i precyzja spotkały się w jednym punkcie. Wystarczyło jedno polecenie i stalowy szkielet mostu zamienił się w ogień i dym. W tym samym momencie w powietrzu przelatywał Su dwadzieścia siedem, zmuszając rosyjskie systemy obrony do ujawnienia swojej pozycji. I gdy tylko radar zarejestrował jego obecność, z chmur spadła chmara dronów samobójców, które w kilka minut zamieniły rosyjski system S trzysta w czarne, dymiące wraki. Chaos ogarnął całe zaplecze logistyczne Rosjan. Kuga stała w ogniu, a wokół wciąż trwała cisza. Ta, która nie zwiastowała spokoju, lecz coś znacznie większego. Bo wszystko dopiero się zaczynało. Wraz z pierwszymi promieniami słońca nad Kugą rozpostarł się widok, którego nie odda żadne zdjęcie. Miasto spowite było w ciężkim, czarnym dymie. Płonęły magazyny, tory kolejowe były poskręcane jak druty po burzy, a zniszczone mosty unosiły się nad wodą jak szkielety dawnych czasów. W powietrzu wciąż wisiał zapach metalu i spalenizny. Ale to, co najważniejsze, działo się poza zasięgiem wzroku, w eterze, w sygnałach, które przestały płynąć. Rosyjskie systemy komunikacyjne zamilkły. Ukraina nie tylko zaatakowała fizycznie, ale i wyłączyła przeciwnika z sieci, zamieniając pole bitwy w cyfrową pustynię. Ukraińskie wojska elektroniczne zajęły pozycję na skraju lasu. Ich pojazdy, pełne anten i falowników, zaczęły emitować impulsy zakłócające rosyjskie częstotliwości, od łączności radiowej po systemy radarowe. To nie była już wojna żołnierzy.
To była wojna sygnałów, fal i impulsów. Każdy zakłócony sygnał, każde przerwane połączenie oznaczało chaos w szeregach wroga. Dowódcy nie wiedzieli, gdzie są ich jednostki. Artyleria nie mogła otrzymać współrzędnych. Czołgiści widzieli tylko dym i milczące radio. W tej ciszy rozgrywał się dramat, który paraliżował całą linię frontu. Rosyjskie systemy obronne, pozbawione synchronizacji, działały jak oślepione maszyny. W desperacji uruchamiano baterie Pancyr S jeden i Tor M dwa, które zaczęły strzelać do wszystkiego, co poruszało się na radarze, nawet do własnych sygnałów. W powietrzu wirowały pociski, a ukraińskie drony tworzyły iluzję nieba pełnego celów. Prawdziwe uderzenia dopiero nadchodziły. Cicho, niezauważalnie. Dokładnie tam, gdzie rosyjskie baterie były najbardziej wyczerpane. Jeden po drugim kolejne systemy obrony powietrznej gasły, przekształcając się w żarzące się wraki. To była wojna, w której przewaga nie zależała od liczby żołnierzy, ale od precyzji w chaosie. Gdy rosyjskie stanowiska traciły kontakt z dowództwem, Ukraińcy przeszli do kolejnej fazy. Z południowych lasów wysunęły się transportery opancerzone, wiozące piechotę w gęstym szyku. Zatrzymały się na skraju dróg, a żołnierze ubrani w maskujące kombinezony dosiedli lekkich motocykli wojskowych. Ich zadanie było jedno – rozbić rosyjskie punkty dowodzenia i łączności, zanim te zdążą odzyskać orientację. Przemieszczali się z zawrotną prędkością, omijając pola minowe, wykorzystując wąskie ścieżki i linie energetyczne jako naturalne korytarze. Każdy ich ruch był zsynchronizowany z dronami rozpoznawczymi krążącymi nad miastem. Kiedy dron wykrywał ruch przeciwnika, sygnał trafiał do motocyklisty, a sekundy później z odległości kilkudziesięciu metrów padał precyzyjny strzał. W tym samym czasie ukraińskie roboty saperskie, maleńkie, ale zabójcze, rozpełzły się po ruinach Kugi. Ich kamery i czujniki termiczne wyłapywały źródła ciepła, prowadząc je do bunkrów i magazynów amunicji. Tam w ciszy umieszczały ładunki o dużej sile rażenia i znikały, jakby nigdy ich tam nie było. Kilka minut później eksplozje rozdzierały ziemię. Fala uderzeniowa rozrzucała piach i gruz, a echo wybuchów niosło się przez lasy, przypominając o tym, że front nie był już linią, był siecią punktów, które płonęły jeden po drugim. W miarę jak kolejne pozycje rosyjskie znikały z map, ukraińskie drony obserwacyjne przesyłały obraz w czasie rzeczywistym do dowództwa. Każdy uderzony obiekt był analizowany, każde uderzenie korelowano z danymi z poprzednich ataków. Widać było, że nie chodzi o przypadkowe zniszczenia, chodziło o systematyczne wymazywanie zdolności przeciwnika do reagowania.
Gdy rosyjski sztab próbował odbudować łączność, z okolicznych wiosek nadleciały kolejne fale dronów, tym razem w pełni autonomicznych. Ich celem nie były już wozy bojowe, ale anteny, przekaźniki, satelitarne nadajniki. Uderzały w nie jeden po drugim, odcinając resztki komunikacji. Potem przyszedł moment, którego nikt się nie spodziewał. O dziewiętnastej czterdzieści dwie, gdy wydawało się, że bitwa o Kugę zmierza ku końcowi, nad miastem pojawił się huk. Pierwszy pocisk Wilcha M spadł na północny magazyn amunicji. Uderzenie było tak potężne, że fala wstrząsu zarejestrowała się na sejsmografach w Briańsku. W ciągu sekund magazyn eksplodował, a wraz z nim cała okolica. Kolejne detonacje rozchodziły się kaskadowo. Amunicja, paliwo, rakiety. Niebo nad miastem rozświetliło się pomarańczowym blaskiem, który widziano nawet z odległych wiosek. Dym sięgał kilku kilometrów w górę. Okna w budynkach oddalonych o kilka kilometrów pękały od ciśnienia. Rosjanie próbowali ewakuować się w popłochu, ale drogi były już zablokowane przez ogień i zniszczenia. Ukraina przeszła do ofensywy informacyjnej. W ciągu godzin po eksplozji obrazy płonącej Kugi trafiły do sieci. Nagrania z dronów obiegły świat. Na zachodnich portalach pojawiały się relacje o największym uderzeniu w rosyjską infrastrukturę logistyczną od początku wojny. Ludzie na całym świecie komentowali, udostępniali, analizowali. Ale w samym sercu Kugi chaos trwał. Rosyjskie oddziały traciły kontakt, nie wiedziały, czy mają się bronić, czy wycofać. Nad ich głowami latały ukraińskie drony zwiadowcze, które przesyłały współrzędne artylerii. W tym czasie ukraińskie jednostki elektroniczne uruchomiły mobilny system obrony Patriot w rejonie Juknawa. Zaledwie kilka minut po jego aktywacji radar wychwycił zbliżający się pocisk Iskander z Tuli. Patriot odpalił, a w ułamku sekundy niebo przecięła jasna linia. Wysoko nad ziemią rozbłysła eksplozja. Trafienie było idealne. Drugi pocisk został zneutralizowany przez zakłócenia G P S i eksplodował daleko od celu. Na ziemi żołnierze patrzyli w górę, gdy z chmur zaczęły schodzić kolejne drony. Tym razem nie z bombami, ale z urządzeniami emitującymi sygnały zakłócające. W jednej chwili całe rosyjskie zaplecze komunikacyjne zgasło. Nad miastem zapadła cisza. Ale to nie była cisza końca, to była cisza przed burzą. Bo gdy rosyjskie systemy próbowały włączyć się ponownie, nadleciała kolejna fala. Tym razem celem były bazy lotnicze i punkty dowodzenia. Jedna po drugiej zaczęły płonąć instalacje radarowe. Z północy nadciągnęły ukraińskie samoloty Su dwadzieścia siedem eskortujące drony w formacji przypominającej rojowisko.
Leciały nisko, szybko, a za nimi, w cieniu, poruszały się transportowce z siłami specjalnymi. Ich cel był jasny – dotrzeć do Ostanikino, do samego serca rosyjskiej infrastruktury medialnej. Nie chodziło już tylko o militarny cios. To miała być demonstracja. Uderzenie w sam rdzeń rosyjskiej komunikacji, w wieżę, która była symbolem propagandy. Kiedy Ukraińcy wylądowali na obrzeżach kompleksu, nie użyli materiałów wybuchowych. Wprowadzili do środka małe mechaniczne robaki, roboty, które wpełzły w kanały wentylacyjne i korytarze serwisowe. Tam, w ciszy, umieściły ładunki niepozwalające na emisję sygnału. I wtedy Ostanikino zamilkło. Na pełną godzinę. Nie było transmisji, nie było wiadomości, nie było dźwięku. Tylko cisza. A w tej ciszy świat zrozumiał coś nowego, że Ukraina potrafi nie tylko walczyć, ale i uciszyć przeciwnika bez jednego strzału. To był moment, w którym nawet w Moskwie zapadło milczenie. Cisza po wyłączeniu Ostanikino trwała zaledwie godzinę, ale w rosyjskim dowództwie zabrzmiała jak wieczność. W tym czasie żaden sygnał telewizyjny nie dotarł do milionów mieszkańców Moskwy. Na ekranach pojawiła się tylko migająca plansza testowa i szum. Dźwięk, który w epoce informacyjnej jest bardziej przerażający niż huk pocisku. Na ulicach panował chaos. Ludzie pytali, co się stało, a dowódcy w sztabach nerwowo próbowali przywrócić komunikację. Jednak ukraińska operacja nie miała na celu zniszczenia. Miała pokazać, że cisza może być bronią. W tej jednej godzinie Rosja poczuła, jak to jest, gdy wszystko, co wydawało się niepodważalne, nagle milknie. Gdy wieża Ostanikino znów rozbłysła światłem, rosyjskie systemy obrony zaczęły przesuwać siły z centralnych regionów w kierunku Tuli i Moskwy. Wydawało się, że sytuacja jest opanowana, ale w rzeczywistości właśnie wtedy Ukraina wykonała najważniejszy ruch. W nocy z trzeciego na czwartego stycznia ukraińskie oddziały specjalne rozpoczęły cichą infiltrację w rejonie Tokmaku, jednego z najlepiej chronionych punktów rosyjskiej obrony. Tam, w gęstych lasach i podziemnych tunelach, znajdowały się kluczowe elementy rosyjskiej sieci dronów bojowych. Było to miejsce, o którym oficjalnie nikt nie mówił, a które w praktyce stanowiło centrum dowodzenia dla dziesiątek jednostek na froncie. Operacja rozpoczęła się o drugiej piętnaście w nocy. Ukraińskie drony zwiadowcze zawisły wysoko nad kompleksem, przekazując obraz do dowództwa w realnym czasie. Zanim w ogóle padł pierwszy strzał, systemy obrony zostały zmyślone poprzez fałszywe sygnały emitowane przez ukraińskie nadajniki, które podszywały się pod rosyjskie kanały komunikacji. O drugiej trzydzieści siedem, gdy strażnicy w bazie obserwowali ekrany radarów, widzieli tylko spokojne niebo.
Nie wiedzieli, że to był już moment, w którym byli otoczeni. Pierwszy wybuch nastąpił przy zachodnim hangarze, gdzie znajdował się terminal przechowujący dane z dronów rozpoznawczych. W ciągu kilku sekund wybuchły zbiorniki paliwa. Dym uniósł się wysoko, a w tym samym czasie od strony południowej wdarły się ukraińskie jednostki, wspierane przez zdalnie sterowane roboty. Ich zadanie było proste – przejąć serwerownię i wynieść dane. Nie chodziło o zajęcie terenu, chodziło o dostęp. Każdy twardy dysk, każdy nośnik był wart więcej niż zniszczony czołg. Pod ziemią w korytarzach bunkra temperatura rosła od wybuchów. Ukraińscy operatorzy ubrani w lekkie pancerze i wyposażeni w noktowizory poruszali się w całkowitej ciszy. W jednym z tuneli napotkali rosyjski oddział zabezpieczenia. Walka trwała zaledwie kilka sekund. Z przewagą technologii i precyzji Ukraińcy wyeliminowali zagrożenie, kontynuując misję. W tym samym czasie ich inżynierowie cybernetyczni przełamywali zabezpieczenia systemu. Kiedy dane zaczęły się kopiować, do centrum dowodzenia w Kijowie trafił pierwszy sygnał. Transfer rozpoczęty. Na powierzchni sytuacja stawała się coraz bardziej dramatyczna. Rosyjskie artylerie rozpoczęły kontratak, ostrzeliwując własną bazę, nie wiedząc, że ukraińskie oddziały są już w środku. Pociski spadały chaotycznie, rozrywając ziemię. Ale wtedy nadleciały drony F P V. Szybkie, małe, śmiercionośne. Latały tuż nad ziemią, przemykając między drzewami i ruinami. Jeden z nich uderzył w rosyjski wóz dowodzenia, drugi w armatę samobieżną, trzeci w wóz łączności. Każde trafienie powodowało eksplozję, a huk roznosił się echem po okolicy. Gdy ukraińska kolumna wycofywała się z kompleksu Tokmaku, w górze krążył myśliwiec Omega dwadzieścia dziewięć. Z jego pokładu kontrolowano cały przebieg ewakuacji. O czwartej czterdzieści ostatni konwój opancerzony opuścił teren. Zniszczenia były ogromne, ale to nie miało znaczenia, bo prawdziwym celem była wiedza. W ciągu następnych godzin ukraińskie dowództwo potwierdziło. Przechwycono dane o częstotliwościach, kodach łączności i ścieżkach radarowych rosyjskiego systemu antydronowego nad centralną Rosją. To, co stało się później, było konsekwencją tej jednej nocy. Zaledwie dobę po wycofaniu z Tokmaku Ukraina przeprowadziła skoordynowany atak dronów samobójczych na cele w Moskwie. Trzy z czterech ładunków trafiły bezpośrednio w obiekty w dzielnicy Sawiołki, nie w koszary, nie w bazy, ale w centra przetwarzania danych rosyjskiej sieci U A V. To był atak precyzyjny, zimny, beznamiętny. Beton, stal i elektronika zamieniły się w ogień.
Przez następne sto osiemdziesiąt minut całe rosyjskie dowodzenie dronami w centralnym rejonie kraju było sparaliżowane. W tym czasie nad Moskwą rozlegały się syreny. Ludzie uciekali do stacji metra, nie wiedząc, czy to prawdziwy atak, czy tylko awaria systemu. Na Kremlu zwołano pilne posiedzenie, ale linie łączności działały niestabilnie. W niektórych sektorach nie działały nawet wewnętrzne kanały wojskowe. Dla rosyjskiego dowództwa to był moment bezradności. Ten, którego nigdy nie chcieli doświadczyć. Ukraina tymczasem milczała. Nie pojawiły się żadne oficjalne komunikaty, żadnych triumfalnych deklaracji. Tylko cisza. I nagrania satelitarne, które pokazywały płonące strefy przemysłowe. Na zachodzie świata analitycy zaczęli mówić o nowej erze wojny informacyjnej, o konflikcie, który przenosi się z pola bitwy do przestrzeni danych, sygnałów i impulsów. W Moskwie panował niepokój. Ulice były pełne ludzi, ale rozmowy cichły, gdy tylko ktoś wspominał o tym, co się stało. Wielu nie rozumiało jeszcze, że to nie była tylko seria ataków. To była demonstracja. Precyzyjna, symboliczna, uderzająca w samo serce pewności, że wojna to tylko front i armia. Ukraina pokazała, że potrafi zburzyć ten obraz bez czołgów, bez bombowców, bez okupacji. W ciągu kolejnych dni rosyjskie dowództwo próbowało odbudować zaufanie żołnierzy i ludności. Ale pytanie, które padło w podziemnych sztabach, brzmiało głośniej niż wszystkie rozkazy. Jeśli Ostanikino może zamilknąć, jeśli Tokmak może upaść, jeśli Moskwa może zostać oślepiona na trzy godziny, co jeszcze jest naprawdę bezpieczne?